Rozgadamy. Cześć Moniko, witam Ciebie serdecznie.
Mhm.
Ja może pokrótce przedstawię. Monika się zdecydowała na coaching jeden na jeden, na współpracę ze mną. Moniko, może powiedz o sobie, czym się zajmujesz i co skłoniło Ciebie do, do współpracy?
Prowadzę biuro rachunkowe, a do współpracy mm, skłoniło mnie to, że zaczęły się w mojej firmie dziać e, problemy, którymi sobie nie umiałam poradzić. E, nie ukrywam, y,
No, pamiętam,
miałam nawet taki, y, nawet taki y, przemyślunek, że y, zamknę firmę i otworzę coś zupełnie innego, ale spotkałam cię na swojej drodze i, i wszystko się ułożyło.
bo z tego co pamiętam, to faktycznie to był, byłaś przepracowana, był taki natłok obowiązków, trudno było Tobie podzielić w ogóle pracę i życie prywatne, wyjść z pracy o normalnej porze, z tego co kojarzę.
Tak.
I finansowo też nie do końca to były takie zarobki, które Ciebie satysfakcjonowały, prawda?
Tak, pracowałam praktycznie po dwanaście godzin, mimo że mam pracowników, ale przyszedł taki czas, że ty się pojawiłaś na mojej drodze i zaczęły się rzeczy, które w magiczny sposób, można tak powiedzieć, zaczęły się zmieniać. Fakt, praca, wytrwanie i tak naprawdę nauka, bo w sumie uczymy się
Oj, Moniko,
trochę nauki. Na początku, na początku był taki troszeczkę, nie wiem, czy dam radę, czy to chcę robić, ale pierwsze zadania, drugie zadania i powiem, zaczęło się, jak to zawsze określam, magia.
no,
Zaczęło wchodzić coś z niczegoś, tak? Przestałam pracować po dwanaście godzin, wychodzę o normalnej porze, godzina szesnasta, jestem praktycznie w domu. Jestem dyspozycyjna, w końcu mogę w domu coś robić, jestem dla swojego męża, prywatnie i zawodowo. Moje cele, bałam się podnosić,
oj, tutaj nam się dźwięk wyłączył chyba, halo, halo.
tak, halo, halo,
O, teraz słychać. Mhm, coś uciekło na chwilkę. O celach wspomniałaś.
tak, cele, cele. Tu było tak, że po prostu mm, Za mało, tak jakby powiedzieć, wynagrodzenia w stosunku do wykonywanej pracy. Obowiązki, jakby to powiedzieć, cały szereg rzeczy, których trzeba po prostu zrobić przy prowadzeniu biura rachunkowego, obsłużyć klientów. Sam nawał obowiązków mnie przytłaczał, a nie było z tego takich pieniędzy, jakbym oczekiwała. Bałam się podnosić podatnikom swoim usługi, ponieważ uważałam, że ode mnie odejdą, ale to, to wcale nie jest prawdą.
Mhm. No właśnie, Moniko, e, tu, tutaj zatrzymam, bo jednym z celów, takim zawodowym celem dla ciebie było uporządkowanie tego chaosu, żeby no, tych zadań było mniej i tej pracy tyle, żebyś mogła wyjść o takiej normalnej porze do domu i cieszyć się życiem prywatnym, ale też chciałaś zwiększyć zyski i uporządkować funkcjonowanie zespołu, żeby zespół też się lepiej ze sobą dogadywał, żeby był dla ciebie po prostu wsparciem i wykonywał swoje zadania.
Ktoś, kto się...
I finansowo ja pamiętam, że ta magia to się szybko zaczęła dziać właśnie.
Bo automatycznie po prostu podniosłam usługi adekwatnie do wykonywanych zadań, do wykonywanych obowiązków. I tak naprawdę powiem tak, no dla mnie to była magia.
Mhm.
W przeciągu bardzo krótkiego czasu, bo w sumie tak jakby nie podnosiłam usług, w przeciągu krótkiego czasu osiągnęłam, może nie był ten etap, który sobie zaplanowałam, że to ma być moja cena za moje usługi, ale na dzień dzisiejszy tak jest.
Mhm. Podniosłaś ceny, dzięki temu zwiększyłaś swój obrót. Z tego co pamiętam, doszli klienci nagle.
Tak.
Zaczęli się pojawiać nowi klienci i nie bałaś się, e, ich wziąć pod swoje skrzydła, bo w międzyczasie uporządkowałaś zespół i to było, jejku, pierwsze zmiany takie już widoczne bardzo.
Tak.
To były dwa miesiące, Monika.
Dlatego tak, to było w dwa miesiące, trzeci miesiąc już tak naprawdę to się wszystko rozwija. Tak jak mówię, nie pracuję po dwanaście, po trzynaście godzin. Pracownicy wiedzą, co jest ich miejscem, gdzie jest, gdzie mają, co mają robić, jak mają wszystkie rzeczy wykonywać, ponieważ są delegowane zadania, obowiązki na bieżąco. Nie ma chaosu, nie ma tego, że nie wiemy, co mamy robić. Ja, nie ma tej psychologii, którą robiłam.
Mhm.
Wy sobie zróbcie, ja po prostu mam wielki chaos, ja po prostu nie chcę, muszę chyba wyjść, bo nie daję rady. A tutaj naraz zaczęło się rzeczy układać, zaczęło się mm,
Nastąpił porządek.
Zaczęły rzeczy przychodzić takie, jest mi z jednej strony to ciężko powiedzieć, jak to wygląda, bo jestem naprawdę wdzięczna temu, że pojawiłaś się na mojej drodze, bo akurat stanął ten czas, kiedy naprawdę myślałam o tym, żeby zmienić, przebranżowić się, mimo że kocham papiery, kocham dokumenty, kocham pracę z ludźmi.
Mhm.
E, próbowałam zmienić coś innego, a tu okazało się, że da się radę i dałam.
Mhm. Super. I z tego, co też pamiętam, to klienci jakby inaczej zaczęłaś reagować na wszelkie jakieś uwagi klientów, tak, czy pretensje, czy takich awanturujących się klientów, że tam zagościł taki większy spokój i dziś to ty panujesz nad tymi klientami, prawda?
Tak. Już nie ma, że klienci do mnie przychodzą i to oni mi dyktują moje warunki, to oni są generalnie może nie tyle dla mnie, bo są moimi podatnikami, moimi klientami, moimi takimi bliskimi dla mnie osobami, z którymi po prostu współpracuję. Ale mm, to ja teraz jestem panią własnego losu, panią własnego biznesu i po prostu to ja kontroluję co, jak. No i to jest właśnie piękne, że po prostu nikt teraz, jak to brzydko nazwę, troszkę nie sapie, nie przychodzi, nie e, mówi mi, że po prostu coś jest źle zrobione, e, nie na czas. E, ja byłam zmęczona, ja byłam tym wszystkim tak ciężko zmęczona, że po prostu nie dawałam rady. A teraz, a teraz po prostu pracujemy naprawdę w godzinach od ósmej do szesnastej. Mamy czas na wyjścia, mamy czas na e, pogaduchy w tak zwanej kawie, mamy tak zwane śniadania kawowe, czyli, czyli po prostu siadamy i omawiamy, jakie obowiązki, mamy e, czas na to, żeby po prostu, e, jak wchodzą nowe zagadnienia e, podatkowe, to mamy czas na omówienie. Wcześniej tego nie było. Nie było takiej organizacji. Każdy sobie, e, a niby razem, ale to nie było to. A teraz jesteśmy w takiej e, jednej wielkiej, rodzinnej firmie, gdzie po prostu wszystko się toczy bardzo dobrze.
Mhm. Mhm. Ty zmieniłaś swoje podejście i zmieniło się wszystko, całe otoczenie, cała twoja firma emanuje inną energią i są inne rezultaty i wszystkim chce się pracować, a klientom też chce się korzystać z waszych usług.
Tak.
<laughs> Pięknie.
Tak, to ja chcę jeszcze dać dziewczynom wolne, one mówią, że nie, one jeszcze nie pójdą na wolne, bo one muszą jeszcze to, to, to zrobić, bo są oddelegowane obowiązki.
Mhm.
Ale y, dzieje się.
I to, gdzie miałam te cele zawodowe, poukładało się w celach też prywatnych. Nie miałam czasu w domu, nie miałam czasu na to, żeby uporządkować, zrobić zakupy, z mężem posiedzieć, porozmawiać, czas spędzić razem, gdzieśkolwiek wyjechać.
Mhm.
Wiecznie nie było czasu, wiecznie nie było niczego takiego jakby, może nie tyle do końca wspólnego, ale no, był taki moment, że może nie tyle oddalaliśmy się, ale po prostu każdy robił e, swoje i nie było tej więzi.
Mhm.
A na dzień dzisiejszy mamy więź.
Tego czasu. Pięknie.
Zacieśniły się pewne rzeczy. Cele zawodowe, zawodowe się spełniają, ale cele prywatne także. Wyjazdy. Ustaliliśmy, że będziemy wyjeżdżać co trzy tygodnie. No powiem, po części się to sprawdza. No bo wiadomo, prowadząc firmę, niektóre rzeczy musimy też uporządkować, musimy się dogadać z mężem na różnych etapach. I to jest to, ale y, mamy tą satysfakcję, że możemy być razem.
Mhm.
Wspólnie podejmujemy decyzje, wspólnie razem robimy, wspólnie obiady gotujemy w niedzielę i to jest y, to, że po prostu mamy ten czas dla siebie.
Pięknie.
W tygodniu też znajdujemy czas, że możemy posiedzieć, porozmawiać, co było w danym dniu, jak nam minął dzień. A wcześniej tego nie było, bo jak ja przychodziłam z pracy, to mój, mój mąż już spał
Mhm.
albo był zmęczony. Ja byłam zmęczona i nie było tych rozmów, a teraz na nowo odzyskujemy siebie.
Pięknie. To jest zawsze niesamowite, że zaczynamy od życia zawodowego, celów zawodowych, poukładania firmy, a okazuje się, że w tym życiu prywatnym też jest praca do zrobienia i nagle wszystko się może poukładać i, i jak się czujesz, Moniko, właśnie, jak tak wszystko jest po twojej myśli?
Yy, szczęśliwa. Na, nareszcie szczęśliwa. I to jest, to jest dla mnie piękne, bo y, jak pamiętasz, jak zapisałam się, to tak, i łzy w oczach.
Pięknie.
Teraz y, pojawiają się łzy takiego szczęścia, tak? Ale były i łzy y, takiego załamania, takiej, y, nawet już nie pamiętam, bo po prostu to przyćmiło teraz to, co się teraz dzieje, więc, y, ale był kryzys y, niesamowity.
Mhm.
A w sumie przyszłam tak naprawdę z problemami firmowymi, a tu firmowe poukładały się, to się pojawiły właśnie te prywatne i z tymi prywatnymi człowiek walczy.
Mhm.
Walczy, nie walczy, tylko po prostu musi sobie je poukładać. Całe życie to tak.
Realizuje już teraz, teraz już realizuje, już wie jak.
Na początku było mi ciężko wdrożyć się, że po prostu coś muszę napisać, ale to jest y, jak dawniej. Pisałam pamiętniki, pisałam różnego rodzaju rzeczy, y, układałam sobie w głowie, co robić, a teraz pisząc, ja to od razu zapamiętuję, wiem, co mam robić. Te codzienniki, te wszystkie rzeczy, to tak weszło w rutynę, że po prostu ja wieczorem już siadam, mój mąż mówi, lekcję odrabiam. I to jest to.
Życie swoje tworzę, wymyślam sobie swoje życie, dokładnie, nie wstecz, tylko w przód.
Tak.
Mm. Moniczko, wiesz co, jedna taka jeszcze rzecz, bo pamiętam, nie planowałyśmy tego, ale wyszedł nam taki obszar związany z komunikacją, bo żeby delegować zadania, czy przeprowadzać trudne rozmowy, bo też w międzyczasie była sytuacja związana z pożegnaniem się z jednym prac-, z jednym z pracowników, szukaniem nowych, więc tutaj dużo też rozmawiałyśmy o komunikacji, zarówno w tym obszarze zawodowym, ale też w prywatnym, tak, jak różne konflikty się pojawiały. Jak ty się czujesz dziś, jeśli chodzi o takie właśnie wyrażanie siebie, bycie asertywną, komunikowanie tego, co tak naprawdę chcesz powiedzieć?
Na dzień dzisiejszy y, już wiem, że tak jak powiedziałam, jestem kobietą biznesu, sukcesu. Jestem osobą, która przestała się bać. E, nie boję się powiedzieć nie. Nie boję się wyrazić swojej opinii. Nie boję się powiedzieć komuś to, co ja czuję, co powin-, co ktoś powinien zrobić, e, wedle tego, co ja robię. Tak? Na dzień dzisiejszy już nie boję się, znaczy nie mam już tej sytuacji, żebym mogła zwolnić pracownika, bo jest na tej zasadzie, ale y, nie mam tego lęku, nie mam tego strachu, nie mam y, obaw, y, że klient, który przyjdzie i zaczyna ze mną y, rozmowę, gdzie jest zdenerwowany, na spokojnie rozmawiamy i powiem tak, wszystko się układa. I to jest to, że y, przestaje być jakikolwiek, nie to, że chaos, tylko przestaje być zdenerwowanie. Osoby rozmawiają normalnie.
Uspokajasz tą drugą osobę.
Tak, tak.
Tak, pa-, panujesz nad sytuacją i nad tą osobą, bo emocje, jak to się mówi, są, mm, złym, y, są dobrym sługą, ale złym panem.
Dobra.
I jednak jeśli one nam służą, służą naszym celom i my potrafimy nimi zarządzić, zapanować, to, Jesteśmy w spokoju.
W domu też, też mówię nie. Wcześniej tego nie było, ale teraz po prostu stawiam to, co ja chcę zrobić, to, co e, uwielbiam robić. E, i stawiam swoje tak jakby cele też na pierwszym miejscu. Wiadomo, rodzina jest na tym piedestale, ale to, żebym ja dobrze się czuła, żebym była szczęśliwa i zadowolona, no spełniam swoje rzeczy i swoje marzenia.
Zrealizowane cele, asertywność, pewność siebie, czas pięknie tutaj wyprostowany, zarządzanie pracownikami.
Tak.
Tyle rzeczy tak naprawdę. Ile, Monika, my pracujemy? Cztery miesiące? <laughs>
Od marca.
Chyba tak, no także mega w takim no bardzo fajnym czasie też ty byłaś bardzo chłonna, otwarta na tą wiedzę i, i stosowałaś te wszystkie i rady i, i cały program, który dla ciebie przygotowałam. A powiedz proszę takie dla ciebie największe momenty aha.
Aha. Kiedy po raz pierwszy w jednym dniu podpisałam cztery umowy, to było takie wow, takie niespodziewane. Kiedy wszystko zaczęło się tak naprawdę układać, sprawdziłam swój taki biznesplan, jak to wygląda po podwyżce i byłam drugie wow, aha, kurczę, to jest niemożliwe, bo po prostu to się dzieje. Bojąc się, że ludzie odejdą, podwyższając stanowczo mówiąc, ale grzecznie do klienta, nie ukrywam, po prostu nikt nie, nie sprzeciwił się, nikt nie odszedł, a wręcz przeciwnie, jeszcze jestem polecana.
Mhm.
Więc tu jest ta sytuacja, że wiem, co robię, wiem, jak robię, wiem, ile pracy włożyłam w swoją firmę. Jestem temu wdzięczna.
Bardzo się cieszę.
Mam teraz woły i ochachy i, i, i w ogóle jest wszystko okej. Jest wow.
Już wiesz, jak bardzo sposób myślenia też na to wpływa i właściwe nastawienie, prawda?
Tak.
Że jednak to, co myślimy, to się nam przytrafia. Trzeba uważać, o czym się myśli i jak, jak się myśli.
Myślimy, tak. Już teraz nie mam tego chaosu, a co jeśli nie ma tego? Jest to odrzucane. Nie ma, e, jak przyjdzie klient, o czym on będzie ze mną rozmawiał. Nie ma, czekam, bo to nie jest moje. To jest, rozmowa się wywiąże, a w trakcie się wywiązuje naprawdę ciekawa rozmowa. Nawet po prostu jest czasem tak, że po prostu nie rozmawiamy nawet na te tematy, na które mieliśmy rozmawiać, tylko prywatne, ludzie przychodzą, zwierzają się, co wcześniej nawet tego nie było, a teraz jest tak, że i czas mamy na to, żeby nawet z tym klientem porozmawiać, żeby doradzić mu, wysłuchać, bo ma życzenie wyspowiadać się przed nami, a my po prostu słuchamy i pomagamy.
Pięknie, pięknie. To co, idziesz dalej, powie jeszcze więcej.
Idę, idę, cały czas idę.
Moniko, mm, a co byś powiedziała e, osobom, które mm, jakby są w takiej sytuacji jak ty, że właśnie jest ta frustracja, ten chaos w firmie przytłacza, pracownicy nie słuchają, ja właściwie myślami to jestem tylko w firmie, zero życia prywatnego, stres i brak poczucia, że mam jakąkolwiek sprawczość. I z takimi, z taką sytuacją się borykają. Co byś powiedziała takim osobom? Czy warto tutaj wejść w ten materiał, zdobyć tą wiedzę, zacząć ją stosować?
Warto. Ludzie przeważnie wiedzą o tych rzeczach, bo to jest tak naprawdę rozpowszechnione. I ja też przyszłam z wiedzą, gdzie już o pewnych rzeczach wiedziałam, jak to wygląda, znaczy może nie tyle jak to wygląda, tylko że co sobie pomyślimy, to to będzie zrealizowane. Nie jest to tak do końca, że myślimy i to się samo spełnia.
Mhm.
Praca. Tak samo jak idziemy do szkoły, uczymy się, żeby mieć potem dobrą pracę. Uczymy się do pracy, żeby zdobywać doświadczenie. To samo jest tu. Praca, ale dzięki takim osobom jak ty, Madziu, wygląda to tak, że mm, my wiemy, co mamy wtedy robić.
Mhm.
Bo tak y, poczytając, ja czytałam na internecie, e, oglądałam YouTube'a, oglądałam te wszystkie takie rzeczy i to nie pomagało, bo człowiek nie umie sobie pewnych rzeczy poukładać. Ale z chwilą, kiedy osoba, która wie, po to się uczysz, potem uczysz nas.
Mhm.
I osoba, która uczy nas, tak, e, takich rzeczy, pokazuje, tłumaczy, przykłady, to to jest to, że my zaczynamy oczy otwierać, głowa nam się otwiera i wtedy widzimy pewne rzeczy, które były przysłonięte. Chaos się tworzy, bo mamy przyciśnione wszystko, co jest związane z naszymi problemami. A tak naprawdę te problemy można rozwiązać, ale musi być odpowiednia też osoba, która otworzy nam oczy, umysł, duszę.
Czyli, y, wiedza to jedno, tak, bo faktycznie tej wiedzy jest dużo, ale to prowadzenie takie, y, za rękę powiedzmy i wskazywanie konkretnie, tak, bo wtedy my jesteśmy w stanie tak wcelować w punkt, bo każdy mierzy się z inną sytuacją, z innym jakby problemem, inny jest powód tego na przykład, że nie deleguje zadań, czy mm, ma taki chaos właśnie wewnętrzny, czy nic mu nie idzie na przykład, nie?
Tak.
Są różne, różne przyczyny.
A to są ważne rzeczy właśnie przy nauce, tak? Same te codzienniki, które robimy. Ja na dzień dzisiejszy już nie piszę, tak jak wcześniej, że pisałam i pisałam. Teraz jest tak, że po prostu siadam, aha, jutro to, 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 to. Mogę zrobić to, mogę zrobić to. Dążę do celu, cel zawsze jest. Czyli tak jak powtarzasz, rutyna, rutyna i rutyna i cały czas powtarzanie. I to jest prawda, i to działa.
Hmm.
Magia, magia życia.
Magia powtarzania, magia życia. Takie to proste, nie?
Tak, tak.
W sumie, proszę. O. <laughs> A jednak nie, nie do końca. Moniko, bardzo Ci dziękuję, że się zdecydowałaś podzielić swoimi rezultatami, swoimi wrażeniami. Bardzo, bardzo Ci dziękuję, że w ogóle zdecydowałaś się na współpracę i że mogłam Tobie pomóc i że chciałaś po prostu to wszystko wdrożyć i osiągnąć swoje cele, no i zyskać teraz to, czym możesz się wspaniale cieszyć. Piękne życie i zawodowe, i prywatne. Bardzo Ci dziękuję.
Ja również dziękuję. Dziękuję, że się pojawiłaś w moim życiu. A to był po prostu, to nie był przypadek, bo bez przyczyny ludzie się nie pojawiają w naszym życiu.
Nie, nie. Mamy też, też cel, tak?
Tak.
Jakiś problem, który mamy, to też jest cel, tak? Coś tu się źle czuje, wysyłamy jakiś sygnał i no, wszechświat nam odpowiada na tą naszą potrzebę. Także nic tak, nie dzieje się bez przyczyny. Dziękuję jeszcze raz pięknie.
Dziękuję również.